Dlaczego aktualna korekta może się pogłębić, ale tylko po to, aby odbić się od dna i polecieć w kosmos? Przeprowadziłem dokładną analizę, wydaje mi się, że to jest naprawdę coś mega ciekawego i wszystko to, co będę mówił w filmie, opisałem na Telegramie, tam też będziecie mieli wgląd do wykresów, o których będę mówił teraz. Dlatego dołączcie sobie do Telegrama, link znajdziecie u mnie w bio. Okej, ale zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle Bitcoin spada i nie tylko Bitcoin, bo praktycznie wszystkie rynki spadają. I tak, ten wykres przedstawia te świece, tutaj to jest taki duży ETF, którego nazwę widzicie tutaj, a na żółto jest globalna płynność. I zobaczcie, że one się fajnie pokrywają, gdy globalna płynność wzrasta, no to rynki rosną, gdy spada, to rynki spadają. Tutaj widać to nawet lepiej, rynki, płynność i zobaczcie, że mamy tutaj właśnie na płynności korektę, a rynki mimo wszystko pompują. Teraz mamy lekką korektę, ale jeżeli ta tutaj synchronizacja tego miałaby zostać zachowana, no to przed nami mogłaby być jeszcze większa korekta, żeby po prostu nadgonić to. No i dlatego uważam, że ta korekta może się pogłębić. Nie musi, ale może. Ale tak naprawdę to wszystko, co tutaj mówiłem, nie ma tak dużego znaczenia, jeżeli spojrzymy na to i to serio jest coś mega spoko, zaraz zobaczycie. Te czerwone, przerywane linie tutaj to są cykle globalnej płynności. Musicie wiedzieć, że globalna płynność to jest bardzo cykliczna sprawa, tak działa po prostu system finansowy dzisiejszy. No ale nieważne, istotne jest to, że to się sprawdza od 1970 roku do dziś. Na czarno mamy wykres globalnej płynności, no i zobaczcie, jak perfekcyjnie idziemy właśnie po tych cyklach. Jeżeli spojrzymy na to bliżej, no to zobaczcie, że ta aktualna korekta jest tutaj ledwo widoczna i w dłuższej perspektywie po prostu idziemy z globalną płynnością do góry. I zgadnijcie co? Szczyt globalnej płynności według tych cykli wypada tutaj u góry i jest to końcówka 2025 roku. I to nam się pokrywa idealnie z cyklem Bitcoina, bo zakończenie cyklu Bitcoina właśnie wypada także na końcówkę tego roku. Tutaj widzimy to jeszcze lepiej, bo zobaczcie, że jeżeli cykl Bitcoina się kończy i mamy spadki, no to nie tylko Bitcoin spada, tak naprawdę wszystko spada. Tutaj macie taką tabelę z różnymi rynkami, na samej górze jest właśnie Bitcoin i tutaj są zaznaczone cykle Bitcoina. 3 lata mamy wzrostów, tak? Wzrosty, wzrosty, później spadki i zobaczcie, Bitcoin spada najbardziej, tak? Ale nie tylko on, bo tak naprawdę wszystkie rynki spadają poza gotówką. Później mamy kolejny cykl, 3 lata wzrostu, wzrosty, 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 spadki i tak samo wszystko inne leciało. No i teraz mamy aktualny cykl, wzrosty, wzrosty, 2025 jeszcze powinny być wzrosty, tak? Więc zobaczcie, że cykle Bitcoina to nie jest jakaś magia, to nie jest jakieś przypadkowe tutaj daty i tak dalej. To wszystko jest połączone właśnie z globalną płynnością i tak dalej i Satoshi Nakamoto po prostu miał świadomość tego, jak to wszystko planował, tego Bitcoina. I to, że halving jest w tym miejscu, a nie w innym, to nie jest po prostu przypadek. To wszystko pokrywa się z cyklami globalnej płynności oraz rynków takich tradycyjnych. Dajcie znać, co ty myślicie, no i dołączcie tego Telegrama, tam też znajdziecie listę darmowych wskaźników, czyli to wszystko, co wam tutaj pokazywałem, macie też linki do każdego z nich oraz opis, jak z nich korzystać. Serio, warto jest to mieć. Link do Telegrama znajdziecie u mnie na TikToku w bio.